Oto przenośny głośnik Bluetooth Vifa Reykjavik. Reykjavik łączy w sobie wysoce intuicyjną obsługę ze skandynawskim językiem designu. Oferowany głośnik dostępny jest w trzech wariantach kolorystycznych: tekstylny Sandstone Grey oraz aluminiowe Lava Stone i Ice Cave Blue. Obudowy wykonane są z naturalnych materiałów. W zależności od wersji kolorystycznej są to wysokiej jakości wełna firmy Kwadrat lub anodyzowane aluminium. Przenoś go łatwo za pomocą zintegrowanej skórzanej rączki lub wrzuć do dołączonej materiałowej torby podróżnej. Waga głośnika Reykjavik to zaledwie sześćset gram, na tyle niewiele, by zabrać go wszędzie ze sobą. Obudowa posiadająca certyfikat I P X cztery ochroni Twój głośnik przed przypadkowym zachlapaniem. Doświadczaj znakomity dookólny dźwięk trzysta sześćdziesiąt stopni na zewnątrz, jak i w budynku. Za kontrolę trzech wbudowanych przetworników odpowiada zaawansowany procesor dźwięku D S P, dzięki któremu głośnik pomimo swoich niewielkich rozmiarów zapewnia zaskakująco pełne i głębokie brzmienie. Użyj wbudowanego mikrofonu do prowadzenia rozmów telefonicznych przez głośnik. Steruj połączeniami i muzyką za pomocą trzech wygodnych przycisków bez wyciągania smartfona z kieszeni. W prosty sposób połącz ze sobą bezprzewodowe dwa głośniki Reykjavik i uzyskaj większą przestrzeń oraz skalę brzmienia. Korzystaj z niego nie tylko przez Bluetooth. Za pomocą złącza mini jack podepnij dowolne źródło lub wykorzystaj połączenia U S B C jako wyjście dźwięku z komputera. W zestawie producent dołącza materiałową torbę podróżną na głośnik, przewód U S B C o długości osiemdziesiąt centymetrów oraz komplet dokumentacji. Więcej o omawianym produkcie dowiecie się w naszych salonach stacjonarnych oraz na w w w kropka top hi fi kropka p l.